Znajdujemy się dzisiaj na największych w kraju założonych przez firmę PROCAM doświadczeniach odmianowych z kukurydzą ziarnową. Jesteśmy na polach naszego wieloletniego klienta, pana Zbigniewa Sochockiego w miejscowości Zielona koło Żuromina na Mazowszu. Testujemy tutaj trzydzieści osiem odmian kukurydzy ziarnowej. Są to odmiany typowo ziarnowe, jak również dedykowane do użytkowania wszechstronnego również na kiszonkę. Mamy tu wysianych jedenaście odmian pochodzących z naszej rekomendowanej oferty. Pozostałe są to odmiany testowe oraz ogólnoużytkowe, które służą do, do porównania, do wyszukania najlepszych odmian, które moglibyśmy Państwu oferować w przyszłych sezonach. Odmiany pochodzą z różnych hodowli. Są to rośliny o V wczesności od dwustu do trzystu. Dzisiaj podchodzimy do zbioru całych doświadczeń. Każde poletko zostanie ściśle przebadane oraz zostanie zmierzona wilgotność. Będzie to jakby ostatnim etapem zbioru całych obserwacji oraz wnikliwych analiz, które były tu prowadzone podczas całego sezonu wegetacyjnego. Ma to na celu przede wszystkim porównanie obecnych odmian naszej oferty oraz wyszukanie odmian cennych i wartościowych w użytkowaniu na ziarno, które być może będą dostępne w przyszłych sezonach w naszej ofercie.
Witam, nazywam się Piotr Sochocki. Znajdujemy się w gospodarstwie rolnym, które prowadzę wspólnie z ojcem w miejscowości Olszewo. Gospodarstwo posiada grunty o łącznej powierzchni stu trzydziestu hektarów, na której uprawiamy pszenicę ozimą, pszenżyto ozime, rzepak ozimy oraz kukurydzę na ziarno. Kukurydzy w naszym gospodarstwie uprawiamy około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu hektarów. Znajdujemy się na polu o powierzchni czterdziestu hektarów, gdzie klasa bonitacyjna gleby jest od czwartej A do piątej. P H wynosi od piątej do od pięciu do sześciu i pół. Na tym polu wspólnie z firmą PROCAM założyliśmy poletka doświadczalne odmianowe.
Pokrótce przedstawię Państwu historię zabiegów agrotechnicznych od momentu siewu. Siew plantacji miał miejsce w trzeciej dekadzie kwietnia. Były to warunki wówczas jeszcze trudne.
Sucho, bez deszczu. Przekładało się to niestety później na nierówne wschody i nie było możliwości wykonania od razu po siewie zabiegu herbicydowego. Dlatego też na odchwaszczanie zdecydowaliśmy się już w maju w fazie trzech liści kukurydzy i zdecydowaliśmy się wspólnie z rolnikiem zrobić następującą kombinację herbicydową: dwa i pół litra herbicydu Prim Extra Gold w połączeniu z nikosulfuronem w dawce jednego litra pod nazwą handlową Vento. W połowie maja niestety jeszcze w tej okolicy notowaliśmy przymrozki, dlatego też początki tej kukurydzy naprawdę nie były łatwe. Nierówne wschody, później przymrozek spowodował, iż musieliśmy indywidualnie podejść tutaj do dokarmiania dolistnego, dlatego też zastosowaliśmy biostymulator Improver, który w swoim składzie zawiera nitrofenolan potasu. Dawkowanie było następujące w dwóch aplikacjach: dwa litry cynkofos plus dwa litry Prolif Max i pół litra Improver, i również do tej całej mieszaniny mikroelementów dokładaliśmy bor w celu poprawy kwitnienia kukurydzy.
Ligato. Jest to odmiana z pogranicza grupy wczesnej średnio wczesnej O V dwieście trzydzieści z hodowli Sadbau. Jest to odmiana przeznaczona na uprawę na wysokoenergetyczną kiszonkę oraz wysoki plon ziarna. Odmiana w doświadczeniach porejestrowych Coboru w roku dwa tysiące osiemnastym dziewiętnastym zajęła najwyższy plon suchej masy w grupie odmian wczesnych. Ligato wyróżnia się wybitnym wczesnym wigorem wzrostu i tolerancją na wiosenne chłody. Szybki i energiczny start umożliwia budowanie wysokich i masywnych roślin z grubą, długą i w pełni zaziarnioną kolbą. Odmiana wyróżnia się również wysokim plonem ziarna, co zostało potwierdzone w doświadczeniach międzynarodowych, jak również w produkcji. Rośliny Ligato cechują się wysoką zdrowotnością, szczególnie odporne są na głownię guzowatą. Odmiana przydatna do uprawy w całym kraju, również na glebach cięższych i zlewnych. Odmiana E S Perspective. Jest to odmiana ziarnowa z grupy odmian średnio wczesnych O V dwieście czterdzieści, pochodząca z hodowli Euralis. Jest to odmiana o bardzo wysokim i stabilnym potencjale plonowania na ziarno w bardzo różnych i zmiennych warunkach. Szczególnie przydatna jest do uprawy w warunkach suszy i wysokich temperatur dzięki przynależności i pochodzeniu, e, hodowlanemu Tropical Dent. Warto zwrócić uwagę, że jak na genetykę dentową posiada bardzo dobry wigor początkowy i szybkie tempo rozwoju. Rośliny cechują się wysokim wzrostem i bogatym ulistnieniem. Dodatkowo sztywna i dobrze korzeniąca się łodyga zapewnia wysoką odporność na wyleganie przed zbiorem. Istotnym atutem tej odmiany jest również jej zdrowotność na choroby liści i głownię guzowatą.
E S Perspective szybko dojrzewa w polu i bardzo dobrze oddaje wodę, co dodatkowo zwiększa opłacalność uprawy tej odmiany dzięki zbiorowi suchego ziarna. W doświadczeniach porejestrowych prowadzonych przez Coboru w dwa tysiące dziewiętnastym roku E S Perspective był odmianą o najniższej wilgotności spośród pięćdziesięciu jeden badanych odmian w kraju. Uzyskał wynik średnio dwadzieścia dwa przecinek cztery procent wilgotności. Odmiana Tonifi C S z grupy odmian średnio wczesnych O V dwieście czterdzieści, hodowla Kosat. Jest to typowa odmiana na ziarno o bardzo wysokim i stabilnym w latach potencjale plonowania. Sprawdza się również na glebach słabszych, podatniejszych na suszę. Jest to odmiana o szybkim tempie wzrostu, o wysokich roślinach, znakomitej zdrowotności, co przyczynia się również do niskiej podatności do wylegania tej odmiany. Tonifi dobrze dosycha na polu, dając plon niskiej wilgotności i dużej masie tysiąca nasion. Kolby są wyrównane, duże i pełne ziarna, w typie mocnego flinta, które idealnie sprawdza się w użytkowaniu na gryz, co gwarantuje również dodatkowy wysoki dochód z uprawy tej odmiany. L G trzydzieści dwieście pięćdziesiąt cztery, odmiana pochodząca z hodowli Limagrain O V dwieście pięćdziesiąt. Jest to odmiana ziarnowa, dająca również możliwość wykorzystania na kiszonkę oraz C C M. Odmiana wyróżnia się bardzo wysokim, ponadwzorcowym plonem ziarna, a także ponadwzorcowym plonem suchej i świeżej masy w użytkowaniu na kiszonkę, co daje bardzo szerokie wykorzystanie tej odmiany. Jako odmiana o pośrednim typie ziarna skupia w sobie najlepsze cechy obu genetyk. Wyróżnia się wysokim potencjałem plonowania, bardzo dobrym wigorem początkowym, budując wysokie i silnie ulistnione rośliny o potężnych kolbach, gwarantując przy tym wysoki plon ziarna. Idealnie sprawdzi się również do zakiszenia w rękawie, z uwagi na lepsze wykorzystanie skrobi z ziarniaka w typie pośrednim w procesie trawienia. Cechuje się wysoką zdrowotnością i odpornością na wyleganie. Odmiana toleruje słabsze stanowiska i mozaiki glebowe. Odmiana Hardware. Jest to nowa odmiana zarejestrowana w Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Pochodzi z hodowli I G P V dwieście sześćdziesiąt. Jest to odmiana, która posiada w sobie najkorzystniejsze cechy genetyki flintowej i dentowej, przez co wyróżnia się bardzo wysokim plonem, e, ziarna, a także bardzo wysokim plonem, e, suchej masy w przeznaczeniu tej odmiany na kiszonkę. Odmiana o rewelacyjnym wigorze wzrostu, budująca bardzo wysokie i mocno ulistnione rośliny z potężnymi kolbami. Idealna w przeznaczeniu na ziarno, ponieważ gwarantuje również niską wilgotność podczas zbioru za sprawą znakomitej dynamiki oddawania wody. Odmiana o bardzo dobrej zdrowotności i odporności na wyleganie. Jest niezawodna w uprawie w różnych typach gleb i w każdych warunkach pogodowych, również podczas suszy. Hardware to odmiana o wysokiej opłacalności w uprawie na ziarno, jak również w przeznaczeniu na kiszonkę, ponieważ gwarantuje wysoką strawność i zawartość w niej skrobi.
S Y Impuls. Odmiana pochodząca z hodowli Syngenta V dwieście sześćdziesiąt. Typowa odmiana przeznaczona do uprawy na ziarno. Jako rasowy mieszaniec dentowy cechuje się wysokim i stabilnym plonowaniem na ziarno w różnych latach uprawy. Odmiana wyhodowana w typie artezjan, dzięki czemu cechuje się wysoką wytrzymałością roślin na suszę i wysoką temperaturę. Ponadto posiada silny dry down, przez co bardzo dobrze oddaje wodę w procesie dojrzewania. Odmiana niewysoka, o dużej stabilności łodyg, odporna na wyleganie, wyróżniająca się również wysoką zdrowotnością roślin i ziarnem z charakterystycznym antocyjanowym zabarwieniem.